Hej, cześć, witajcie ludzie, tu znowu będę, witam wszystkich ponownie w świecie Castle of Illusion. Okej, dzisiaj zaczynamy sobie kolejne zadania w świecie właśnie tejże gry. No więc ludziska, słuchajcie, dawno, dawno, dawno nie było odcinka z gry Castle of Illusion.
Mickey emerged into a toy box of terror and leveled the witch's illusions.
A przydałoby się w sumie, powiem, nie powiem, że nie, żeby się naprawdę przydało, bo w końcu tak, no... Podoba mi się ta gra nawet, przyznam wam szczerze.
Up was the only way to go, but the toys were eager to keep playing their games.
Bardzo jest sympatyczna, naprawdę, mnie się gra... O Jezusie! Pięknie. Cycolina. O, wpis delca. Dobra, jesteśmy u górze. I pewnie wyżej musimy... Co to kurde jest? Pewnie tego musimy unikać. No, żeż w mordę jeża, ile tych żołnierzyków tu będzie? Nie mam pojęcia. Pięknie przeskoczyliśmy. Idziemy wzwyż. No znowu. Kurde, zabiją mnie za chwilę. A skoczę sobie, co mi tam. Dobra, ominęliśmy żołnierzyków, znaczy przeciwników. Mamy w ogóle, kurde, tyle życia stracić. No jeszcze nie zdobyłem tego, no Jezusie.
Mickey had to move quickly and carefully, for the cards weren't playing fairly.
Dobra, musimy teraz biec, bo te karty no tutaj się tak jakby zapadają. O kurde, a tam zwykiwali. Przyznaję. Jezu!
Mickey had come so close.
Cinko, ale ja chcę tam jeszcze raz.
He was certain he'd do better next time.
Mogę? Czekajcie, czy on sam biegnie? Tak, on sam biegnie, więc sorry, bo ja nie naciskałem tą strzałkę w przód, ale okazało się, że nie trzeba właściwie, że ja mogę tylko na boki. A w sumie to przytrzymywanie, znaczy się naciskanie tej strzałki. No cholera jasna, ja chcę jeszcze raz, ja chcę tam wrócić. Fajne to jest. Jeszcze raz sobie pobiegniemy. No ciekawe, ciekawe, naprawdę muszę przyznać. Kurde, ten śmiech. Się uda, się udało. Dobra, pięknie. Na razie to wychodzi. Może jakoś ogarnę to trochę lepiej. Żeż w mordę jeża. Ja nie mogę, ludzie. Co tu się dzieje? Nie no, idzie dobrze. Idzie lepiej niż na pewno na początku. Pięknie, pięknie. Dobra, to nas chcieli oszukać, ale im się nie udało. Teraz w górę. I pięknie, dobra. To nie było takie ciężkie, <laughs> ale to 3 razy robiłem.
Now, Mickey knew how it felt to be a rabbit in a magic act.
O, w mordę! Znowu, no znowu, po prostu zaraz mi coś strzelisz tymi żołnierzykami. Ale pięknie, udało się teraz chyba dwóch naraz nawet wziąć. I teraz pytanie, czy ja mam iść tam w bok? Znaczy mogę w sumie spróbować. Cholera jasna. Spróbujmy jeszcze raz. No nie, nie dolecę tam chyba. Przynajmniej... <gasps> Jezu, no nie straszcie tak, Boże!
To było bez sensu, co zrobiłem. Dobra, teraz tam na górę. Pięknie. Teraz czekamy tylko, aż ten... O właśnie, aż to zniknie z powrotem. Pięknie. Dobra, udało się i biegniemy. W mordę. Jak ja mam tego uniknąć do cholery? Nie wiem, spróbujmy na to. Czy to będzie... Pięknie. <laughs> Nie no, szybko się udało. Dobra, czekajcie, jeszcze... Jezu, no jeszcze to gówno zostało po nim. No nie, no nie, nie wierzę, nie, nie wierzę po prostu. Dobra, biegniemy. A mogłem sobie zrobić życie, no ale cóż. Jeszcze je straciłem przed chwilą. No nie, nie, nie! Miki, nie giń. Musimy być teraz ostrożni. Ja muszę być ostrożny, bo oczywiście straciłem aż dwie gwiazdki na byle czym. No, to jest moja ostrożność. Jezu! Zobaczymy, gdzie był punkt kontrolny. Dobra, nawet nie tak źle. Przynajmniej takie jest moje zdanie. No nie no, mogłoby być trochę bliżej, ale dobra, już tam nie narzekam. Nie muszę przynajmniej od nowa czego... Nie no, w sumie, czy ja mogę na niego naskoczyć? Mogę, pięknie. Cycolina. Dobra, skaczemy, czekam aż to gówno znowu tu przyjedzie. No chodź, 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 chodź tutaj. No! Zabiję gnoja. No jeszcze nas to pizło, no nie wierzę. I hopa. Dobra. Ja mam tylko jedną gwiazdkę? No bez kitu. Jezusie. Nie no, ta gra, powiem wam, jest denerwująca. Znaczy fajna, ale denerwująca. Jezu. Dobra, skaczemy, skaczemy. Dobrze jest, dobrze jest. Nad tym samolotem teraz, żebyśmy... Jezu. Ja chcę życie, ja chcę życie. Jezu, ludzie, ja chcę żyć. Dobra, kryształ, ale tu nic ciekawego nie będzie oprócz kryształu. Myślę, że będzie gwiazdka, ale lipa. Tu mamy gwiazdkę, tylko centralnie musimy teraz chwilę poczekać może. Tak dla bezpieczeństwa. Hopsa. I pięknie, dobra. Dobrze, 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 tak, o to chodzi. Przynajmniej nie spadłem tak nisko. Teraz w sumie nie wiem. No niech to gówno zniknie. W ogóle tak mam dla was pewną ciekawą informację, ludziska. Możesz w mordę. Zaraz, jak ja mam się tam dostać do cholery? Tam w bok nie muszę iść? A tędy, dobra. <clears throat> Znowu te żołnierzyki.
Jest ładnie, jest dobrze i pięknie. Dobra, słuchajcie, ludziska, mam dla was pewną wiadomość, bo otóż YouTube przysłał mi w końcu pierwsze pieniądze z partnerstwa. Powiem wam, że jestem... Ja chciałem zejść jeszcze na dół. Dziękuję. Zejść tam jeszcze w bok. Albo w sumie to wróćmy. <clears throat> Bo nie wiem, czy to już... Dobra, mamy klucz. Pięknie. O, w mordę. Na razie spadamy z tego, co widzę. Możemy sobie tutaj przyspieszyć trochę. Psa. Pięknie. No nie wszystkie, ale dobra, nawet się udało. <clears throat> Dobra, z tego co, tak jak wam mówiłem, mamy... Znaczy YouTube przysłał mi pierwsze już pieniądze. Bodajże nie mogę wam powiedzieć dokładnie ile, ale powiem wam, że troszeczkę... Że niestety z tych pieniędzy chyba będzie lipa, gdyż YouTube, znaczy się YouTube, partnerstwo, do którego należę, mianowicie do RPM-u, wypisało mi zły czek, w sensie, że na złe imię i nazwisko, bo oni tam coś strasznie pokićkali z tym imieniem i nazwiskiem, muszę wam przyznać, i powiem wam, że no jestem załamany, bo niestety tych pieniędzy, no nie było tam jakaś masa, tak? To nie było powiedzmy tam, nie wiem, 1000 złotych, chociaż <laughs> jakby tak było, to by było fajnie, ale to nie było 1000 złotych. Dobra, ludziska, otóż grę mi wywaliło, tak jakby, w sensie, że po prostu miałem tam powiadomienie o Avaście bodajże i mi po prostu ludziska grę wywaliło. Ja tam doskoczę do cholery, czy nie doskoczę? Dobra, no ale w sumie nic się nie stało, na szczęście nie... Jezu, myślałem, że muszę na to skoczyć. <laughs> Na szczęście gra mi zapisała w takim dosyć, no dosyć fajnym momencie. Także nie jest źle, więc dobrze, słuchajcie, o czym to ja mówiłem? Aha, o tym, że partner, że dostałem czek po prostu na złe imię, nazwisko. Tak, no niestety zdarza się, mnie się tak musiało niestety zdarzyć, ja to mam pecha naprawdę, ale dobra, w sumie, no powiem wam, że no było fajnie, bo tych pieniędzy nie było tam może mało, znaczy, no może dużo ich nie było, ale na pewno też nie mało. Taka w sumie przyzwoita sumka nawet, muszę wam przyznać, jak na tak jeden miesiąc takiego zarabiania. No ale niestety, no może jakoś mi się uda, ale w to szczerze tak trochę wątpię, żeby mi się udało wypłacić te pieniądze z banku. Tam już nie doskoczę, dobra, idziemy.
No. Także po prostu pieniądze pierwsza wypłata z YouTube'a poszła tak naprawdę na marne. Chociaż no jeszcze tam jakąś nadzieję mam, że może mi się jakoś tam uda, ale taka...
Our hero wasn't sure if he was upside down, downside up, or a bit of both.
Jezu! Co to było? Ale tak na 100% niestety tego nie wiem i no mam nadzieję naprawdę, że mi się to uda. Ale pewien niestety nie jestem. No, także to tyle. Boże, wróciłem na początek, no niestety zdarza się. Dobra, lecimy już w sumie. Miałem iść tam na dół, czy co? Czy tam w bok? Da się to przesunąć? Nie da się. <gasps> Aha, to było dobre. O, w mordę.
He hadn't quite succeeded, but in a topsy-turvy world, room for one more turn.
Co się stało się? No! Co Jezu? O co chodzi? Jezu, jakie to jest Boże. Nie no, to jest mocne, powiem wam. Tak jak trochę jak tak, no. Nie doskoczę tam, no super. Dobra, teraz decydujmy. Niech będzie to. Dobra, tam już nie wracam, bo mi się nie chce. Cholera jasna. Nie mam pomysłu teraz, jak mogę... No, ja tutaj nie doskoczę, no nie ma szans. Teraz już w ogóle <laughs> zepsułem to. Dobra, na razie przejdźmy po prostu dołem jakoś. Boże! Dobra, jeszcze to jakoś wychodzi nam. Zaś tędy nie przejdę, no Jezu. Dobra, jest jedno. Tędy mi się uda, udało się, pięknie. No jakoś to wyszło teraz. Dobra, teraz tędy. Dobra, więc słuchajcie, co to jeszcze wam musiałem powiedzieć w sumie w tym odcinku? Ludziska, w sumie nie chcę was tutaj zamęczać szkołą, bo jednak no, ten temat po prostu chyba go nie muszę poruszać. Przynajmniej też nie chcę. <laughs> Wiadomo, jak to jest. Ja jestem teraz, słuchajcie, ludziska, na pierwszym roku w liceum, więc po prostu, no ja mam tak, ludziska, teraz przewalone, jeżeli chodzi o to wszystko, wiecie, o wyjścia ze znajomymi gdzieś, czy o cokolwiek. Jezu. Że jest po prostu, ludziska, masakra, jeżeli chodzi właśnie o to. No i w mordę jeża nie zdobędę tamtego. Niestety chyba nie. Spadaj. Ło, w mordę! Ja nie wiedziałem, że tutaj ma koniec. No, wracając do tematu, to słuchajcie właśnie, no ciężko jest, ciężko. Czyli teraz po czerwonych, tak? A jednak nie. To jak ja to muszę zrobić teraz?
No, co jest? <laughs> Jezu. No, to się utrzyma, ale teraz to też. To już nie. A, dobra, już to ogarniam powoli. Tak typowo powoli. Czyli tak, to jest, to jest, to jest. To jest, to jest, to jest. To też jest. Teraz tak, to też jest. Mhm. Nie, tutaj zła droga. Też zła droga. Powoli, zła droga. Czyli teraz tędy, tędy. Jest, jest. I pewnie zła. A jednak jest. Tu będzie zła. No. Tędy, tędy i tędy. Okej, udało się. Nie wiem, czy tak trzeba było zrobić. Znaczy się pod względem tego, że nie wiem, czy tak trzeba było sprawdzić te punkty, gdzie tutaj mamy... No w mordę jeża. Gdzie my tutaj możemy zdobyć... Znaczy się w sensie, gdzie możemy na to nas depnąć. No liczy się fakt, że udało nam się i pięknie wychodzimy. <clears throat> Także kontynuujemy. I akt trzeci.
Into a new corner of the Castle of Illusion ran Mickey.
Świata zabawek. Toyland. No tak można w sumie przetłumaczyć.
But what was that odd green box?
Świat zabawek, taki wiecie, no.
The Jack-in-the-Box, of course.
Czyżby boss? Czyżby boss? Dobra, więc teraz będziemy musieli ogarnąć naszego bossa. W mordę jeża. Dobra, nie wiem w ogóle, jak go to ja mam pokonać. Jakoś to się rozstrzygnie. O, w mordę. Co to się... Jezusie. Dobra. Tak. Pięknie, ale ja straciłem aż 3 gwiazdki, a dopiero jedną. Jezu, <laughs> jak ja się zlękłem tego, to sobie nie zdajecie z tego sprawy. Dobra, zaś będzie skakał idiota. A, za rękawica. Powiem wam, że za ciekawie nie jest. Bo dopiero stracił 2 gwiazdki, a ja mam już jedną. Jezusie! Nie no, ten boss, powiedzmy, ten boss ludziska w porównaniu do pierwszego to jest po prostu nieporównywalne, powiem wam. Dobra, znowu rękawica. Dobra. Noż, myślałem, że się teraz uda.
Into a new corner of the Castle of Illusion ran Mickey.
Dobra, jeszcze raz trochę ogarnąłem już jego taktykę, ale wciąż nie wiem, jak tej rękawicy bokserskiej uniknąć.
But what was that odd green box? It seemed the Jack-in-the...
Box, of course.
Zaraz się pewnie dowiem. Nie no, powiem wam, że gra jest fajna. Tak sympatyczna naprawdę, tak dla dzieci, ale i również w sumie powiem wam, że mnie sprawia też frajda. Dużą frajdę grając w tą grę. Może tak to będzie trzeba przeskoczyć po prostu. No, trzeba było przeskoczyć. Tylko że też trzeba wyczuć dobry moment, słuchajcie, bo to nie jest tak, że to sobie mogę po prostu... No w mordę to się nie powinno liczyć, no ale już dobra, już nie będę się kłócił. Może go teraz pokonamy, chociaż w sumie wątpię. Znaczy mam taką nadzieję, że go teraz pokonamy. Dobra, czekamy, czekamy, czekamy. W mordę jeża, została nam ostatnia gwiazdka. Nie, to się ludziska nie uda. Znowu to, Boże. Boże. Jakie to jest ciężkie. Powiem wam, że na serio, no. Jak ja bym był młodszy, to jeszcze miałbym większe problemy, żeby przejść tą grę. To ja nie wiem, jak dzieci w to grają. <laughs> Pięknie. No teraz mi wyszło. Ogarniemy sobie przy okazji tego taktykę teraz, jak zostaną mu dwie gwiazdki, bo aż się boję. <gasps> Nie no, w sumie tego się da uniknąć jeszcze. To jeszcze takie trudne na szczęście nie jest, ale... A, w drugą stronę. I pewnie będzie tak, że jak mu zostanie ostatnia gwiazdka, to nas zabije. Chociaż mam wielką nadzieję, że nie. Dobra, unikniemy. Tak, pięknie. Dawaj, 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 sprężynki. I ty coś pizdeczka. Dobrze, dobrze. Jeszcze tylko... O, w mordę. Co to? Tak, tak, no.
Into another chapter of the Castle of Illusion grand But what was that odd green box?
Ja naprawdę czasami muszę się zamknąć, bo czasami mówi takie... Tak przewiduje to, co się stanie, że po prostu, no, powiem wam, że źle, że to przewidziałem, bo po prostu...
The Jack in the Box, of course.
Czyli tak, ostatni atak to jest po prostu taki sam jak pierwszy, tylko że z taką falą, powiedzmy, która nas może dotknąć, uderzyć. Dobra, rękawica. Dawaj, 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 dawaj. Dobrze, udało się, pięknie. Dobra, czyli pierwszy cios mamy z głowy, tak. Jest na razie dobrze. Na szczęście te rękawice tutaj coś zakręcą, to się naprawdę na szczęście wolno obracają, bo gdyby to jakoś szybciej było, albo tak jakoś, nie wiem, jakoś tak... Dobra, rękawica znowu. Jakby to się jakoś szybciej obracało, to byłoby ciężej, ale powiem wam, że na szczęście to się tak trochę wolno obraca, więc mamy trochę dużo czasu, żeby się zastanowić nad ruchem. To jest dosyć ciężkie, ludzie. Ten jego właśnie atak. <clears throat> Nie no, może jakoś... Nie no, w sumie na szczęście to krótko trwa. To jest plus. Także cóż, pokonamy tego bossa i pewnie będzie koniec tego aktu. Znaczy aktu na pewno, ale w sensie, że drugiego poziomu już z gry.
No w sumie gra naprawdę sympatyczna. Szkoda, że taka... Znaczy w sumie nie wiem, ile już nagrywam. Pewnie długo. Tak przypuszczam, z 20 minut już będzie. Ale oby nie, bo ja naprawdę, słuchajcie, nie lubię nagrywać długich odcinków, bo potem się nie dość, że to długo renderuje, to w dodatku jeszcze ja sobie zdaję sprawę z tego, że nie każdemu się to chce oglądać. Tak, dlatego ja na przykład nie oglądam u kogoś tam, powiedzmy, odcinków po pół godziny czy coś takiego, bo mnie to po prostu niestety nudzi. Jezu, teraz się ledwo udało. Teraz dostaniemy, a jednak nie dostaliśmy. Dobra, cycolina. Wpis delca, no to jest... Nie no, w sumie... I wszystko się udało na razie. I teraz rękawica. Uwaga, uwaga, uwaga. I wszystko pięknie. Także bossa już sobie pięknie zaliczyliśmy pod względem tego, że go zabiliśmy bez skojarzeń.
The orange rainbow gem.
Pięknie. Mamy wielki kryształ, diament, jak kto woli.
Mickey's heart swelled with renewed hope, but the quest to save Minnie was far from over.
Super. I powrót do zamku. Castle of Illusion. <laughs> No i pięknie, ludziska.
The second rainbow gem was safely gathered, but Mickey had no time to congratulate himself.
Przeszliśmy kolejne zadanie i mamy nowe, nowe, nowe miejsce, tak? Zobaczmy.
Another 5 gems and Minnie were yet to be found.
Wejdźmy sobie najpierw tutaj może. Tak w ogóle to czekajcie, bo wam czegoś nie pokazałem. Bodajże, czekajcie. O właśnie, tu możemy sobie zobaczyć naszego bossa, z którym już walczyliśmy. Tylko teraz poszukajmy tego nowego, co żeśmy go pokonali. Chociaż w sumie, tutaj mamy wrogów. Czy to był boss? Tak mi się wydawało, że to był boss. Ja mam przynajmniej taką nadzieję, że to był boss, bo jeżeli ja coś źle powiedziałem. Mamy tutaj żołnierzyków, którymi walczyliśmy. Coś tu jeszcze będzie? Chyba nie. Zwiedźmy sobie może jeszcze drugą stroną, może też coś tam będzie. Przynajmniej mam taką nadzieję. Zobaczmy. Zanim tam jeszcze wejdziemy, to właśnie tak jak mówię, przejdziemy. Nie, tutaj już byliśmy. Nie, tu już nie ma żadnych nowych obrazów, ale tu coś... Nie, tu jest to samo. Dobra. Zobaczmy jeszcze to, jak to wygląda. Wejdźmy sobie i teraz zobaczmy tylko przez drzwi, tak na szybko. O, już ciekawie to wygląda. Ale dobra, słuchaj ludziska, także to było na tyle. Także dzięki za oglądanie, cześć, trzymajcie się i do usłyszenia. Na razie.